Witajcie, z tej strony TheRealSliwka. To jest szesnasty odcinek z gry Super Mario Odyssey. W dzisiejszym odcinku musimy przejść przez zrujnowane królestwo, które nie było planowane niestety. Bowser nas e, strącił, bo jak pamiętacie, musieliśmy ruszać do królestwa Bowsera. Ale Bowser i jego e, smok, nie wiadomo co to za smok na razie. Nigdy wcześniej go nie było. Strącili nas po prostu i jesteśmy teraz tutaj, w tym królestwie. Okej, skrzynia i trochę monetek. Starożytna skrzynia skarbów. W starożytnej skrzyni skarbów raczej. Dobra. Także nasz kuchcik Mario. <laughs> Kuchcik Mario. Dobra, możemy go tak chyba nazwać. Stara się tutaj dojść do smoka i go pokonać. Także już w sumie lecimy. Nie ma na co czekać. Okej, coś się dzieje. O kurde. Okej, to wygląda groźnie. <laughs> Co by nie powiedzieć. No i tak, na razie pierwszy jego atak to jakieś e, piły. Okej, teraz upada. Aha, i teraz tworzy takie elektryczne fale. No i dobra. Musimy teraz mu oderwać te słupki i zground poundować jego głowę. Dokładnie. No i co dalej? Dobra, dalej znowu będą te piły, tylko pewnie więcej. O, teraz aż pięć. No dobra. Okej, następne. Okej, lepiej sobie skakać do źródła. Bo do źródła już nie wrócą. Okej, teraz trochę jest inny e, ten wygląd tych e, fal elektrycznych. Okej, szybko, szybko. Dobra. Drugie uderzenie. I już będzie po nim.
O, patrzcie, ile teraz tych pił. Okej, dobra, tu się akurat o ścianę uderzyłem. Nie ma co się dziwić, że oberwałem. O nie, znowu oberwałem, kurde. Muszę uważać. No nie! Kurde, Mario, szybciej! Nie ma na co czekać. Szybko, szybko, szybko. Dam radę! Kurde, nie dałem rady, no. O, jestem w jego ciele. Dobra, ale przynajmniej już teraz tych słupków nie będziemy musieli odrywać, tylko jakbym przeżył, to też by było fajnie. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dobra, przeżyłem. To jest najważniejsze. Jedno życie, co prawda, zostało. Teraz uważać na te... Dobra, już. No i dobra, multiksiężyc. Walka z Lordem Błyskawic. Okej, czyli to jest Lord Błyskawic. No i co, daliśmy radę. Świetnie. I co dalej? To już chyba wszystko tutaj, nie? Dobra. Trzech księżyców potrzebowaliśmy, mamy cztery. O, taka muzyczka gra. O, kojarzycie, to jest muzyczka z festiwalu. Tylko w wersji takiej pozytywki. Dobra. Cztery księżyce na pewno wystarczą. Okej. Odyseja została naprawiona. No i od razu ruszamy do Królestwa Bowsera. Miejmy nadzieję, że już nas nic nie zatrzyma na drodze. Tamten smok wisi sobie na wieży. Zwisa z wieży. Mamy równo dwieście księżyców. O kurde. No nie zapowiada się to dobrze. Okej, to było całkiem nieprzyjemne przerywanie naszych planów, ale cieszę się, że naprawiliśmy statek. Okej, jaki skill tym razem? Quick Swim. Aha, czyli e, musimy wcisnąć Z L Y.
Tak. Wtedy taki jest jakby dive, tylko że pod wodą. Okej, spójrzmy na Królestwo Bowsera. Hmm. Architektura, statuetki, statek Bowsera, chwila. On ma swój własny... Oj, zamek. On ma swój własny zamek? Rany. Musimy pomóc tym, tej dwójce. Okej, już się ciemno zrobiło. Okej. Królestwo Bowsera, zamek Bowsera. Czyli jest to zrobione teraz w takim japońskim stylu. Okej. Infiltracja zamku Bowsera. Zobaczmy, mamy tu takich przeciwników. Bo zazwyczaj to jest to wielkie starcie. Ale, ale mówię, że w przeciwieństwie do e, zamku Bowsera w większości grach Mario, które są właśnie zamek, jest lawa, e, taka mroczna, mm, taki mroczny e, klimacik. No to tutaj mamy trochę taki japoński styl. Nie ma tutaj lawy, z tego co widzę, ale no jednak tak to udało mi się zrobić dobrze, że to pasuje wszystko do Bowsera. Tak po japońsku trochę. No ale dobrze. Dziękuję za oglądanie tego naprawdę krótkiego odcineczka. Jeśli wam się spodobał, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i co? Widzimy się w następnym odcinku z Super Mario Odyssey. Cześć!